Cześć, witaj na kanale Kot Psot. Dziś zagłębimy się w coś naprawdę smakowicie ciekawego, czyli najdziwniejsze nawyki żywieniowe naszych futrzastych przyjaciół. Dlaczego kot liże plastik, czemu uwielbia oliwki i skąd u licha ten zachwyt nad ogórkami. Gotowi? Lecimy. Jedzenie plastiku, folii i reklamówek. Wiele kotów przejawia nietypowe zachowania związane z lizaniem, gryzieniem, a nawet połykaniem plastiku. Może to być efekt zapachu tłuszczu lub jedzenia, który pozostał na powierzchni, ale też objaw zaburzenia kompulsywnego. Często zauważa się u kotów z niedoborami pokarmowymi po prostu z nudów. Choć może to wyglądać zabawnie, jest to bardzo niebezpieczne. Połknięty plastik może doprowadzić do niedrożności jelit. Warto obserwować takie zachowania i skonsultować się z weterynarzem, gdy się powtarzają. Zawsze trzymaj reklamówki poza zasięgiem kota, zwłaszcza te szeleszczące, które kuszą jak zabawka. Czasem wystarczy więcej stymulacji, zabawy, drapaków, bodźców, a niektóre koty po prostu to lubią od tak. To oto kocia logika. Picie wody z dziwnych miejsc. Miska? Nie. Ale woda z wanny, konewki lub zlewu to dopiero delicje. Koty uwielbiają wodę, która jest w ruchu lub po prostu inna od tej w misce. To instynkt. W naturze stojąca woda może być nieświeża, więc instynktownie wybierają inne źródła. Niektóre mruczki wolą nawet wodę z toalety. Czasem picie dziwnej wody to też znak, że miska nie stoi w odpowiednim miejscu lub też nie jest myta regularnie. Fajnym rozwiązaniem może być fontanna dla kota. Stale poruszająca się woda bardziej przypomina strumień niż stojącą sadzawkę. A inne koty, no cóż, po prostu uwielbiają emocje towarzyszące spinaniu się do wanny i chlupanie językiem. Kto im zabroni? Nietypowe zachwyty, ser, masło i jogurt. Mimo że koty są mięsożercami, wiele z nich ma ogromną słabość do nabiału, szczególnie ser, masło, a czasem nawet jogurt naturalny. Może to być związane z zapachem białka i tłuszczu, ale uwaga, większość dorosłych kotów nie trawi laktozy, dlatego jedzenie nabiału może skończyć się rewolucją w kuwecie. Jeśli twój kot jest wyjątkowo uparty, można spróbować mu bezlaktozowego jogurtu naturalnego, ale w minimalnych ilościach. To zjawisko często wiąże się bardziej z zapachem niż realną chęcią zjedzenia. Koty są bardzo ciekawe i potrafią interesować się tym, co pachnie intensywnie, nawet jeśli to potem nie tkną tego jedzenia, ale moment oczekiwania bezcenny. Miłość do oliwek, ogórków i chipsów. Niektóre koty mają totalnego świra na punkcie oliwek. Winna jest temu substancja przypominająca działanie kocimiętki. Koty mogą tarzać się w oliwkach, lizać je, a nawet kraść z talerza. Chipsy i inne chrupiące przekąski mogą kusić strukturą i dźwiękiem, ale to niestety bardzo niezdrowe i słone produkty. Czasem zachwyt dotyczy tylko zapachu. Kot może oblizywać opakowanie, a niekoniecznie je zje. To wszystko pokazuje, jak indywidualne i dziwne preferencje mogą mieć koty. Nie i nie oznacza to, że mam dzielić się z nimi na wieczornym seansie Netflixa paczką lejsów. To już wszystko na dziś. Kocie gusta bywają naprawdę zaskakujące, a ich podniebienia bardzo wybredne i jednocześnie dziwaczne. Dajcie znać w komentarzach, czy wasz kot ma jakieś jedzeniowe dziwactwa, a może uwielbia arbuzy. Jeśli wam się podobał film, zostawcie łapkę w górę i suba. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!